Siemano mordy w kolejnym odcinku. Serdecznie Was wszystkich pozdrawiam, to ja Maniak, moich oglądających widzów. Jak będziecie aktywni oczywiście na moim kanale, to niedługo zrobię dla Was konkurs. Oczywiście z sklepem Fajerwerki Shop, który tutaj widzicie. No dzisiaj co? Dzisiaj sobie testujemy wyrzutnię Muerte. Tak samo oni wypuścili petardy, także od importera Jorge JW900. Kaliber 20, 25 strzałów, cena 42,50. Oczywiście wchodzi Wam na to kod rabatowy pyrogang -15, jeżeli jesteście zainteresowani. Akurat tą kosteczkę mam tutaj. Z tych parametrów to tyle, wyłączam. Przechodzimy tutaj sobie teraz do opisu. Oczywiście kolont podstawowy, kaliber 20, no i strzałów mamy 25. No zobaczymy, co owa wyrzutnia potrafi. Kategoria F2. Napiszcie mi w komentarzu, czy żeście z niej strzelali lub później dajcie znać, czy po prostu Wam się ona podoba. 92,5 grama neku na wyrzutnię, no prawie 100 gramsów. No, czyli nawet ciekawe. Ciekawie. Rok produkcji 2023. No i tutaj mamy efekt. I kod QR możecie sobie zeskanować, jeżeli byście chcieli. No i co? Dostępna oczywiście na Fajerwerki Shop. Nie będę Was zanudzać. Po prostu widzimy się za chwilę na tym. <laughs> No Jezu. Człowiek czasami jest, wiecie, kurde, od tego wszystkiego, jak człowiek nagrywa, czasami za dużo na głowie jest, to człowiek się po prostu zacina. No widzimy się na strzelaniu, nie? Oczywiście będę z chłopakami, więc chłopacy też ocenią. To tyle. Do zobaczenia.